Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Wchodzę na luzie, mam tylko dwie dychy w portfelu. Poluję na coś fajnego w second handzie, serio. Tak jak król w szafie skarbów, patrz na te ciuchy. To kosztowało grosze, a wygląda sztos, no spójrz. Okej, wbijam do sklepu, mam swój własny styl. Nie potrzebuję marek, by wyglądać jak VIP. Szukam perełek na wieszaku, polowanie trwa. Stare koszule, retro płaszcz, to moja gra. Kupiłem kurtkę za 5 złotych, nie pytaj mnie jak. Wyglądam jak boss, choć za nią płaciłem jak za znak. Ludzie pytają, skąd to masz, chłopie. Ja mówię, ze sklepu z używanymi. Nie rozumiem. Wchodzę na luzie, mam tylko dwie dychy w portfelu. Poluję na coś fajnego w second handzie, serio. Tak jak król w szafie skarbów, patrz na te ciuchy. To kosztowało grosze, a wygląda sztos, no spójrz. Znajduję dżinsy z lat 90., pasują idealnie. I buty skórzane, które wyglądają elegancko całkiem. Mój portfel jest pełny, choć szafy pękają w szwach. Wszystko to vintage, ale mam w tym swag. Ile zapłaciłem, to prawie nic. Ty wydajesz fortunę, a ja mam cały kicz. Wszystko na stylu, nie potrzebuję wydań limitowanych. Mam swoje perełki, nic z tego nie jest banalne. Wchodzę na luzie, mam tylko dwie dychy w portfelu. Poluję na coś fajnego w second handzie, serio. Tak jak król w szafie skarbów, patrz na te ciuchy. To kosztowało grosze, a wygląda sztos, no spójrz. Wbijam do sklepu, mam swój własny styl. Nie potrzebuję marek, by wyglądać jak VIP. Szukam perełek na wieszaku, polowanie trwa. Stare koszule, retro płaszcz, to moja gra. Kupiłem kurtkę za 5 złotych, nie pytaj mnie jak. Wyglądam jak boss, choć za nią płaciłem jak za znak. Ludzie pytają, skąd to masz, chłopie. Ja mówię, ze sklepu z używanymi. Nie rozumiesz? Wchodzę na luzie, mam tylko dwie dychy w portfelu. Poluję na coś fajnego w second handzie, serio. Tak jak król w szafie skarbów, patrz na te ciuchy. To kosztowało grosze, a wygląda sztos, no spójrz.
Znajdą sztos, no spójrz. Znajduję dżinsy z lat 90., pasują idealnie. I buty skórzane, które wyglądają elegancko całkiem. Mój portfel jest pełny, choć szafy pękają w szwach. Wszystko to vintage, ale mam w tym swag. Ile zapłaciłem, to prawie nic. Ty wydajesz fortunę, a ja mam cały kicz. Wszystko na stylu, nie potrzebuję wydań limitowanych. Mam swoje perełki, nic z tego nie jest banalne. Wchodzę na luzie, mam tylko dwie dychy w portfelu. Poluję na coś fajnego w second handzie, serio. Tak jak król w szafie skarbów, patrz na te ciuchy. To kosztowało grosze, a wygląda sztos, no spójrz.